Cześć, witajcie, z tej strony SKJM Gaming, a to kolejny odcinek z Fortnite na tym kanale. W tym odcinku pokażę wam, jak włączyć powtórki w Fortnite. No więc już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pokazywania, jak się właśnie je włącza. Więc przechodzimy sobie w tutaj takie trzy kreski, tutaj dajemy właśnie opcję ustawienia. No i mamy tutaj taki monitor, obok tego jest właśnie tutaj takie jakby taka ikonka ustawień. Obok tego monitora po prawo to jest ta druga zakładka o tutaj o nazwie gra. No i właśnie tutaj mamy języki, regiony, ruch, tutaj walka, budowla, samouczek, dodatkowe opcje gry. No i na samym dole będziecie mieć powtórki. No i tutaj mamy takie opcje jak nagrywanie powtórek, nagrywaj powtórki rozgrywek drużynowych, dużych drużyn, czyli takich drużynowych, nagrywanie powtórek w trybie kreatywnym. No więc tutaj macie wszystkie opcje. Oczywiście ja mam na razie wszystko wyłączone, żeby tutaj nie za bardzo lagowały, bo no, to się wiąże z tym, że jak włączycie wszystko, jeszcze macie jakieś najlepsze ustawienia, nie macie najlepszego komputera, albo w ogóle jeszcze gracie na telefonie, to no nie polecam, bo strasznie zacina. No ale jak już macie lepszy komputer, no to nic, właśnie żadnej różnicy wam to nie zrobi. A więc jak chcecie nagrać zwykłe powtórki z jakiegoś meczu solo, żeby zobaczyć, jak gracie, jakie błędy popełniacie, no to dajecie po prostu nagrywanie powtórek, no i dacie włączone. Jak chcecie nagrywać powtórki, jak gracie w drużynach, no to dajecie też włączone tą strzałkę po prawej stronie. No i jak chcecie w trybie kreatywnym, no to też dajecie, ale jak nagrywacie w trybie kreatywnym, to polecam wyłączyć te dwie strzałki, no i zostawić jedną opcję, no bo będzie to obciążać wasz komputer, no bo wiadomo, wszystko nagrywa. No i tak to wygląda. Jeśli chcecie nagrywać tylko mecze solo, no to to, drużyny to to, no i kreatywny to to. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, zostawiajcie łapki w górę. Na poprzednim kanale, na którym już nie ma totalnie odcinków, taki film miał właśnie 1200 wyświetleń, coś w okolicach, więc no też liczę na takie wyświetlenia. Ja też sobie przy okazji włączę sobie właśnie powtórki, ale tylko solo. No więc dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie kanał też do końca listopada. Chcemy mieć 50 subskrypcji. Tutaj oczywiście trzeba sobie zapisać, jak wychodzicie z ustawień. No i co? Ja się żegnam. Trzymajcie się, cześć.